Thomas Keating, Przebudzenie. Najwymowniejszy znak. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg miłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Tekst ten rozpoczyna się przywołaniem opisu z Księgi Wyjścia. Chodzi o symbol węża z brązu, który to leczyć miał Izraelitów zakażonych ukąszeniem przez węże. Gdy spoglądali oni na ów symbol umieszczony na palu, następowało uzdrowienie. Jezus korzysta z tego przykładu, przepowiadając swą mękę. Obraz jest przerażający, umocowany do słupa gad, wykręcający się z bólu. Stajemy tu wobec najgłębszych zagadnień poruszanych przez Ewangelię. Czym jest najwyższa rzeczywistość? Owo odzwierciedlenie najwyższej rzeczywistości jest morałem religii buddyjskiej, tak jak odzwierciedlenie ducha chrześcijańskiej. Pytanie to może nabrać większego znaczenia dzięki zestawieniu dwóch nadzwyczajnych obrazów pochodzących z tych dwóch religijnych światów. Jednym jest Budda siedzący w głębokiej samadhi z uśmiechem niezakłóconego pokoju na swoich ustach. Na Sri Lance znajduje się sanktuarium, które na krótko przed swą śmiercią odwiedził Tomasz Merton. To w nim, jak pisze w swym dzienniku azjatyckim, dostąpił kulminacyjnej łaski całej swej azjatyckiej podróży. Udał się on na wschód w poszukiwaniu mądrości, by w ten sposób ubogacić swoją chrześcijańską drogę kontemplacji. We wspomnianym sanktuarium doznał nadzwyczajnego oświecenia. W tym dziele sztuki zobaczył bowiem zwieńczenie najwyższych ludzkich wysiłków i pełną realizację oświecenia, posiadanie wiedzy w doskonałej wolności, pokoju i mocy, uchwyconą w uśmiechu niezmąconego pokoju. Nie był to uśmiech obojętności, lecz najwyższego współczucia, pozbawionego emocjonalnego podtekstu. Twarz Buddy wyraża, jak mógł wyglądać podczas swojej ostatniej samadhi, zanim dostąpił ostatecznej nirwany, czyli zaznania jedności ze wszystkim, co jest.
Jego subtelny uśmiech stara się uchylić uczniom rąbka tego doświadczenia jedności. Spójrzmy teraz na odmienny obraz. Jezus umierający na krzyżu, jego usta wykrzywione agonią pragnienia i uduszenia. Z ust tych dobywa się krzyk niemal krańcowej udręki: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił, mnie, Twego Syna. Jezus Chrystus i Syn Boży, cierpiący najwyższy stopień alienacji, jakiego nikt nie mógł nigdy zaznać, to widok ukazujący jak gdyby dwie strony najwyższej rzeczywistości. Porównajmy teraz obie te sytuacje, jedną obrazującą najwyższy spokój i drugą krańcowe cierpienie. Takie były przynajmniej zgodnie z tym, co wiemy, okoliczności, w których zmarli Budda i Jezus. Które odzwierciedlenie Boga jest więc doskonalsze? Jeśli obie te istoty ludzkie oddają najwyższą rzeczywistość w najwyższym stopniu, to kim jest ten Bóg, który może być wyrażony na dwa zupełnie przeciwstawne sposoby? Każdy z nich wyraża najwyższą rzeczywistość w stopniu, w jakim żaden inny człowiek nie mógłby tego zrobić. Misterium nazywane przez nas Bogiem przewyższa wszystkie ludzkie doświadczenia, jest jednak wyraźnie obecne w cudownym pokoju malującym się na twarzy Buddy. O czym jednak dobrowolnie wolimy nie myśleć, to fakt, że ta sama rzeczywistość Boża jest jednakowo obecna w cierpieniu Jezusa, przewyższającego każdy aspekt ludzkiej tragedii. Opuszczenie, poniżenie i śmierć mówią nam coś o Bogu, o którym nikt wcześniej nie słyszał, ani sobie nie wyobrażał. Wstępując w kondycję człowieka i opuszczając Boże przymioty, na których mógł się oprzeć, Jezus odrzuca archetypy nieśmiertelności, niezwyciężalności i niedotykalności, a także odmawia oparcia się na mocy Bożej, której mógł użyć, by uwolnić się sam i by uchronić swe dzieło. Ukazuje najwyższą pokorę Boga, pragnienie niebycia Bogiem. To totalne ogołocenie, które stanowi centrum Jego miłości, zajmuje na zawsze swe miejsce w Trójcy Świętej, kiedy Ojciec i Syn przekazują sobie nawzajem siebie w miłości Ducha Świętego. Kiedy miłość boska łączy się z naturą ludzką, z wszystkimi nieuniknionymi konsekwencjami tego zjednoczenia, staje się ona w najwyższym stopniu wrażliwa na zranienie. Bóg nie uobecnia się jedynie stanem wewnętrznego pokoju, duchowymi osiągnięciami, lecz obecny jest także w niepowodzeniu i niewymownym cierpieniu i w obu wypadkach wyraża się jednakowo. Męka i śmierć Jezusa są objawieniem serca Boga.
Jezus wziął na siebie wszystkie konsekwencje natury ludzkiej, pośród których jest grzech. Znając grzech nie jako czyn, lecz jako doświadczenie psychologiczne alienacji od Boga, która jest główną konsekwencją grzechu człowieka. Oznacza to, że utracił poczucie jedności z Ojcem, który przecież nadawał sens jego życiu i misji. Ukrzyżowanie było porażką jego dzieła, nie zamachem na jego życie. Dlatego wykrzywione cierpieniem usta Jezusa wyrażają smak opuszczenia przez osobę boską, która miała być mu najbliższa. Mówią nam, że Bóg jest jednakowo obecny w swojej nieobecności, jak i obecności, tak w cierpieniu, jak i w chwale. Historia ta nie jest oczywiście opowiedziana do końca. Choć Jezus umarł z owym krytycznym pytaniem na ustach, przeszedł tak do nowej i niepojętej rzeczywistości. Ofiarowanie swego osobistego zjednoczenia z Ojcem wyniosło go w stan bycia, w którym jego ludzka natura zaczęła równać się z boską. Stanął w jedności z Ojcem i ze wszystkim, co istnieje. Jego uwznioślone człowieczeństwo dzieli wszystkie atrybuty boskie. Jest obecny wszędzie, w każdym, we wszystkim oraz w sercu całego otaczającego świata. Jest boskim człowiekiem, poprzez którego wszystko powraca do Ojca.